Paliłem tutaj test tego, tej ładowarki z Lidla, ale powiem szczerze, że no już mam akumulator wyładowany, zaraz go chyba podładuję jeszcze raz, bo, bo lekka lipa jest tutaj przy tej akcji. Sinus wygląda tak. Całość już tu się nie będę rozdrabniał. Pójdzie na test huba i tam sobie zobaczycie, jak to wygląda na poważnie. Ja pożyczyłem kumplowi sztuczne obciążenie i niestety chyba mu się coś pomerdało i źle podłączył polaryzację i się MOSFET spalił. Mam nadzieję, że tylko ten MOSFET. Szło z prześwietlaniem sporo. Użyłem do obciążenia siedemdziesięciopięciowatowej żarówki plus, plus resztę, czyli te sto, sto dwadzieścia pięć watów przy pomocy sztucznego obciążenia i zasilacza od Xboxa. I dwa, zrealizowane były dwa, dwa scenariusze. Test nagrane w formie vlogowej, a nie tylko podsumowanie. Czyli pierwszy scenariusz to było akumulator, jak się to spisuje z akumulatorem. I druga, drugi scenariusz to był symulacja ładowania, czyli zasilacz impulsowy taki dwudziestoośmioamperowy. No i wnioski są. Film na Test Hubie, link w opisie. Czuję już drżenie mocy przed nadchodzącymi update'ami do HomeKita, bo to wszystko zaczyna jakoś lagować i zwalniać. Zawsze tak jest przed i po nowych wersjach systemów, niestety. Zobaczę, czy tego MOSFETA mi się uda kupić, żeby to sztuczne obciążenie uzdatnić do życia znowu. Le Dupin nie ma. Zamiennika nie ma. Nic nie ma. Czyli internet zostaje, ale to się słabo opłaca. Tylko promocję, widzisz, że masz te kontrolery po trzydzieści siedem. Nowy kod weryfikacyjny jakiś chce tutaj ode mnie.
O, może są te.
Zero. Kurna. Tutaj też śmietnisko klasyczne.
Kindle.
A to takie okrągłe, tam z tyłu to jakaś lampka z radiobudzikiem.
No.
Nie, no to oglądajmy, oglądajmy. Kamerkę?
No jak? Garminowa.
Taka malutka?
No. Normalna wreszcie, wiesz, nie jakieś... Schowasz sobie za lusterkiem i w ogóle tego nie widać.
Kloc wielki. No tak, ja jak preferuję te bez tych takich wyświetlaczy, ale widzę, że nie są bardzo popularne.
No.
I to nie jest droga.
No właśnie, muszę powiedzieć młodej, żeby sobie kupiła.
Jak fajnie mruga. Ostatnio mi płyta tej mojej odpadła, takiej do zabudowy. Nie wiem, czym sobie jej nie wymienię na taką, wiesz, z tą... Bo blat można, widzę, zdjąć z każdej. Tylko chciałem zobaczyć, jak one są wykończone, ale widzę, że wszystkie są pod ten, wiesz co, pod zabudowę. Że masz takiego wielkiego, to musiałbyś taką wielką.
Nie, to, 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 to takiego to nie wiem, czy by głowę wsadził.
Co ty, taki wielki?
No.
To nie wiem, czy tutaj się złapie.
Nie wiem, najwyżej wiesz, weźmie, złapie se ręką ten, zje i opuści.
U, u mnie na psią karmę bardzo dobrze się łapią. Ewentualnie takiego możesz chuj Winsona. Co wy...
To jest na kleszcze chyba.
Wystra... Aha, tak, to jest na pająki. Były takie, a są na, na ten, na myszy, nie? Montujesz i ci to tam jakoś generuje dźwięk. Czy jestem, czy to funkcjonuje, czy nie.
Pewnie nie, znając życie.
Pamiętam, jak nas w Chinach w chuja zrobili z tym, że to niby tak te szczury uciekają od tego. A w środku potem była dioda świecąca i nic więcej. Teksasowy pocket mi strasznie przypadł do gustu. I go nadal będę próbował, dopóki się coś nowego w okolicy nie pojawi. Idę jeszcze inny elektroniczny sklepik zwiedzić na Sandomierskiej w Kielcach. Jak nie będzie tego, tego, tego tranzystorka, no to wtedy już dupa, trzeba, trzeba robić akcję z internetu. Czasami jest ok, jak jesteście w stanie zamówić przesyłkę taką, wiecie, bo to przypuszczam, że to będzie pięć, dziesięć, piętnaście złotych kosztowało. I czasami jak jest przesyłka za dwie dychy, no to już jest słabe spylanko, ale jak jest przesyłka taka, że ktoś to włoży do koperty, bo mu się chce i wyśle normalną pocztą, to jeszcze to ma sens. <clears throat> Ale wolałbym na miejscu kupić, mieć z głowy, a nie bujać się z tym wszystkim. Mojego Eurotripa powiedzieliście, że żeby to raczej w miarę szybko puścić, w miarę razem, to montuję. No, będę, nie nagrywałem dużo materiału specjalnie, bo to nie jest jakiś interesujący bardzo wyjazd, taki był bardziej prywatny, nazwijmy to, ale tam kilka, kilka nagrałem, myślę, że cztery pięć odcinków, najwyżej trochę bardziej wydłużę. I, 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 i moi mili, będę miał w przyszłym tygodniu spotkanie P Z P N u i na takim spotkaniu P Z P N u to wiecie co, no nic się nie nagrywa, bo to jest kuluro, kulu, kulu, kuluarowe spotkanie, alkohol, inne rzeczy, to się tego tutaj nie promuje. Tak więc wtedy bym akurat miał pewnie ze trzy dni przerwy, bo to będzie trzydniowe spotkanie plus, plus dochodzenie do siebie, czterodniowe w porywach do pięciu, to akurat byłby wtedy czas, żeby ten Eurotrip wcisnąć. Tak więc jak już tutaj nasze lokalne struktury P Z P N u się ustalą, nastąpi spotkanie, to będę miał przerwę w nagrywaniu, to wtedy akurat wskoczy ten Eurotrip, a ja go no, w tym tygodniu postaram się zmontować. No nic, będzie za trzy dni. To już nie zamawiam, nie szukam se, przyjadę za trzy dni. Oglądam sobie buty, ale to normalnie jest jakieś szaleństwo. Takie mi się spodobały. Tysiaka. Mówię, dobra, te nie inne. Te mi się spodobały dziewięćset czterdzieści dziewięć. Mówię, dobra, dziewięćset czterdzieści dziewięć przegięcie. Te mi się spodobały osiemset dziewięć, już przecenione sto czterdzieści. I te mi się też spodobały tysiąc sto czterdzieści dziewięć. A resztę z tych takich wysokich to wszystkie są ponure, czarne, smutne. Te mają tylko jakieś takie akcenty, że chce wam się żyć i chce wam się iść zjeść jakiegoś dobrego burgera, bo inne to są smutne. Chyba te mi się podobają najbardziej. Albo te, chociaż tutaj ta szara. No coś w tym guście.
Pewnie promocje się pojawią w przyszłym roku, ja piermandole. Bam! Aktualizacje są! Mam nadzieję, że znowu wszystko się ustabilizuje, aczkolwiek na telefonie jakieś cztery godziny mi to wyświetla. Nie wiem, o co tu chodzi zwłaszcza. Może włączę mu tryb samolotowy. Niech się to kurnia... Bo tu patrzcie, na, na iOSie trzy minuty, dwie minuty. Czyli łączność jest dobra, tylko tutaj coś jest niedobrze i ja cię nie chcę martwić. Jeszcze raz niech pójdzie. Bo bym chciał, żeby troszkę przyspieszyło. Dwie minuty, o, jedna godzina, także tutaj też chyba dostaję więcej. trzydzieści siedem minut, dwadzieścia pięć minut. No, zaraz jeszcze komputerek e, zaktualizuję. Najpierw laptopa, żeby nie na produkcji, a potem jak laptop przeżyje, to polecimy z, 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 z yy, Maciem Mini. Dzisiaj zaliczyłem, słuchajcie, zielony screen śmierci Apple'owy, więc nienawidzę tych dni przed publikacją nowych iOS-ów i nowych macOS X-ów, czy macOS-ów tak naprawdę, bo, bo zawsze się dzieją jakieś dziwne rzeczy. HomeKit jakoś zwalnia, e, tutaj coś się przywiesi, tu coś mi się zrestartuje, no tam widać, że to, to przygotowania trwają już dobre kilka dni, e, ale jak to zaktualizuję, to mam nadzieję, że wszystko zadziała i, i będzie, i będzie okej. Zdam znać za chwilę. Lecę jeszcze z zegareczkiem, tylko musi być podładowany więcej niż połowa, właśnie to się dzieje. Ale jeszcze sekunda, sekundeczka, żeby najpierw tu, potem tu. No i chyba, chyba tyle. Nie wiem, czy jeszcze telewizor dzisiaj też, czy nie. Widzę, że dzisiaj tylko iOS piętnaście, iPadOS i WatchOS, czyli komputerków. Dzisiaj nie będzie i telewizorka. No dobra, tu już się telefonik restarto-, restartuje. Jak się lękacie, to się nie lękajcie, już lecę z zegarkiem. iPad ok, telefon ok, kolejnego iPada lecę, jeszcze mi jeden zostanie. A zegarek no przygotowuję, także mam nadzieję, że się prze, nie, przeinstaluje. No trochę jest nowości, zobaczcie sobie od razu pogodę jak macie na tym, na iOSie, bo to jest takie rzucające się w oczy, plus będą inne powiadomienia. No jest trochę tych zmian w iOSie piętnaście, tak więc warto sobie poczytać, żebyśmy wiedzieli, czego się spodziewać. Cytryna, zaktualizowałaś swojego iOS-a już? Czy nie? Nie chcę tego. Uciekaj mi stąd. Czy tutaj coś będzie? Powiedzcie mi, bo zegarek się zaktualizował, głośniki się zaktualizowały. O, właśnie tu głośnik leci jeszcze z aktualizacją. A tutaj system w telewizorze.
Uaktualnienia też powinno być, żeby już się te wszystkie akcesoria... O, pobierz i zainstaluj, jest. Uaktualnij oprogramowanie. No to co oni kłamią, że tylko na tamte rzeczy? Ten głośnik coś... Coś... Coś kaszle z tym uaktualnieniem, ale go zostawię. Niech się uaktualni telewizor. I potem, Cytryna, uaktualnimy twoje wszystkie rzeczy. Spokojnie, zaczekaj, nic nie denerwuj. Zaraz będziesz mogła iść spać. Dopóki się to wszystko nie, nie, nie zgra, nie zaktualizuje wszędzie, to zawsze jest jakiś HomeKitowy problem. Znaczy problem, no działa niby wszystko, ale czasami jakieś akcesoria zginą, czasami coś działa wolniej, czasami coś zalaguje. No są jakieś takie nieprzyjemności. Yy, dlatego chciałem... O, głośnik coś tutaj przestał mrugać, czyżby przeszło mu? Mam nadzieję, że tak. Dlatego chcę to wszystko już wy-, wyprostować, żeby było na jednej wersji, na stabilnej, dlatego nie instaluję bet, bo jak się zainstaluje betę i się ma dużo urządzeń, to już w ogóle jest masakra. Jak sobie chcecie robić betę, to najczęściej bym sugerował, żeby to zrobić na osobnym koncie Apple'owym, a nie wszystko na jednym, na tym produkcyjnym, który macie, żeby się coś nie porozjeżdżało. E, a ja no nie mam czasu, żeby jeszcze z betą chodzić i ją testować. Widzę, że działa. Podglądy działają. O, ulubione kamery można sobie włączyć na żywo, co się dzieje, gdzie, jak, z czym. Jak macie wykupiony, no możemy sobie zgasić światła z telewizora, możemy sobie włączyć światła z telewizora. <clears throat> Możemy sobie włączyć tryb jasno, żeby nam wypaliło oczy, ale to działa do tej pory. Eee, jest coś takiego, że jak żeście mieli ten wyższy abonament środkowy, to do tej pory była jedna kamera z nagrywaniem do chmury, do iClouda, a teraz już nie ma tego problemu, nie? Jest, jest pięć kamer. Zacznij oglądać. No i takie są propozycje. Na Macu coś jest, co prawda nie system, ale Safari piętnaście. To niech też się uaktualni, żeby już był komplet. Jestem, czy to będzie z restartem, czy tylko samo Safari się uaktualni. Głupio, że nie przerzucili zarówno Apple'owych aplikacji, jak i Macowych aplikacji do sklepu, żeby to działało po prostu update ze sklepu. Takie to jest trochę dziwne.